Cześć, dzisiaj zrobimy sobie ciekawą rzecz, bo zrobimy sobie tier listę e, surwów i czy są tough. E, rankingi będziemy oceniać S jak Sigma, jest to mocne, A jak A jest tough, B jak bardzo zależy od skina, C jak y, cierpki i D jak nie tough. Chuj, powiedzmy, że jest N. Takie skinki. I zaczynamy sobie od Dwighta. Dwight jest tough. E, To jest tough postać do grania. Dwighty są tough. I tutaj mamy naszą piękną Meg. Czy Meg jest tough? Nie jest tough. Meg to jest totalnie nie tough. I mamy Claudette. Claudette właśnie jest pierwsza, która zależy od skina, bo jest Claudette w krótkich włosach, jest Claudette w czapce zimowej. To są... Kurwa, co to mi wyskoczyło? To są dobre, dobre rzeczy do Claudette, więc zależy od skina. Mamy Jake'a, Jake to jest zawsze tough. Nea. Nea została spopularyzowana przez pewną osobę i jest dzięki temu Sigma. No to jest mój main, to trochę jestem taki bias, ale, ale no wiadomo. No i mamy tutaj Lowry. Lowry jest tough. Ta zwykła jest tough. Ta w babcinym sweterku nie jest tough. Mamy Ace'a Viscontiego, to jest garniakowy, jest tough. Każdy jest Sigma. Każdy Ace jest Sigmowy. Mamy Billa. Hmm. Jest cierpki. Wiecie, o co chodzi? Cierpki to może tak. Tutaj jesteście szanowanymi graczami. Każdy wie, że jak mainujecie takie postacie, to jesteście po prostu Sigma, nie? A to dalej jesteście tough. Jesteście bardzo szanowani. Tutaj wiadomo, zależy od skina. Cierpki to jest taki, że wiecie, tolerancyjny jestem. E, na przykład jak ktoś gra taką postacią, to nie od razu ma narzucaną opinię gówno, przykładowo, nie? Albo że jego wybór jest średni, jego wybór życiowy jest średni. No, no nie, to tu będą czynniki inne wchodziły, a tutaj mamy takie nie tough, gdzie no widać, że coś nie jest tough z automatu. Fengmin nie jest tough, bo jest przeruchana w każdą stronę. David jest też nie jest tough. Ewentualnie jest trochę cierpki. Quentin w czapeczce Szczerze, Quentin jest taki kurwa... Ja go szanuję, jakoś go toleruję, bo mało kto gra tym Quentinem, bo on ma kurwa jednego skina. Dałem go dał, że zależy od skina, bo jak ma czapkę i, i jeansową kurtkę, to jest tough. Mamy Davida. Hm. A tough, to jest tough postać. Kate z okazji posiadania Windowsów jest totalnie nie tough. Mamy Adama Francisa, no on jest kurwa tough. Jeff nie jest totalnie kurwa tough, to jest postać kurwa nijaka. Jane, no tej Jane kurwa, kiedy ostatni raz widzieliście, żeby ktoś grał kurwa y, Jane? No kurwa nikt nie gra taką postacią. Ale z drugiej strony, dobra, nie wiem, powiedzmy, że nie. Aż no tutaj mamy naszego pięknego kurwa kochasia z Evil Deada, Martwe Zło. Kontrowersyjna opinia. Każdy wie, o co chodzi. Nancy jest przeruchana, Steve jest goatem. Krótka sprawa, każdy wie dlaczego. Yui. Yui jest też taka nijaka, szczerze. No, Zarina jest low. Cheryl w sweterku świątecznym bardzo spoko. No Felix jest, można go tolerować. Mamy Elodie, Elodie jest w ogóle, nie wiem. To jest, no Yunjin Lee to jest taka postać dla największych grubasów, nie? Na takich kurwa idiotów. Nikt normalny nie gra, nikt, nikt tego kurwa nie mainuje. Yy, mamy teraz tutaj rezydentowe duo, mamy Chili, mamy Leonasa, Leonardo, kurwa. Ja bym powiedział tak. Cierpki. Kurwa, no ja dawno nie spotkałem, żeby ktoś ogarniał. Chociaż w kurtce, chociaż w kurtce jest tough, to policyjny jest gówniany. To powiedzmy, że też zależy od skina. Mikaela, no to wiadomo, na low. Bo kto kurwa gra Mikaelą? Jakiś idiota. Jonah, tough. Yoichi. Kiedy ostatni raz widzieliście Yoichiego gdziekolwiek? No właśnie. Nikt nim nie gra. Jest cierpki, no. On nie jest, nie jest... No ma te niektóre, ma dwa skiny fajne, szczerze, osobiście. Nie powiem wam jakie, bo i tak nie pamiętam ich nazwy. Jeden jest taki kurwa a la Peaky Blinders. On jest spoko. Jak on się kurwa nazywa? Nie wiem, możecie sobie wygooglować. Wiecie, o co mi chodzi chyba, nie? Czy jak nie wiecie, to to się nie dowiecie. Bo ja nie będę tutaj tego montował. Bo co ja jestem, kurwa.
I taką czapeczkę też miał spoko. Taka czapka i ten płaszczyk spoko. Heidi, no to chuja. Ada Wong jest przeruchana, a Rebecca z drugiej strony według mnie osobiście Rebecca to jest dosyć tough postać. Vittorio zależy bardzo od skina, taka prawda. Talitą nikt nie gra. Renato jest tough. Gabriel, no i Gabriel to jest taka ciekawa postać, bo jak ktoś go mainuje, to musi być naprawdę zaprawiony w boju. Ja bym powiedział, że jest tough. Mamy Nicolasa Cage'a, no i to jest taka, wiecie, to nie jest Sigma. Nie zasługuje na takie miano. Ellen jest do zniesienia. Alan Wake cierpkawy jest taki, on jest taki, wiecie, nijaki. Sable, no to kurwa, co ja mam tutaj? Bardy, no bardy oba są spoko w sumie. Takie są kurwa spoko, nijakie. Lara oczywiście goated. Tu zależy od skina, bo sam Belmont jest słaby. Belmondo. Ale Soma, Soma jest całkiem goated. Więc powiedzmy, że zależy od skina. Tu mamy Tauri. Tauri też ma jednego fajnego skina, tego zamaskowanego ogólnie, więc wydaje mi się, że to nie jest tough. Reszta nie jest taka średniawa. Tym no, nawet kurwa nie wiem, jak ona miała na imię. Orela? Nie wiem. Nie, kurwa. Rick Grimes to jest gówno totalne. Ogólnie. To jest od razu przeruchana postać. Ta V. Bonsayang Oyakata. Rick Grimes niestety jest gównem, a Michonne jest jest spoko. Tak prezentuje się finalna lista. Mamy czterech goatów. Ewentualnie pięciu. Można sobie to pozmieniać, jak ktoś chce. Taka jest lista. Wydaje mi się, że to tutaj jest nie do zmiany. Także tak bym powiedział, że tak wygląda ta piękna lista. Czy postać jest tough, czy nie jest tough. Mm. Możecie napisać, co wy sądzicie o tym rankingu. Znaczy tak mam w to wyjebane, bo to jest moje zdanie. To sobie tam za wiele nie pozmieniacie. Ale możecie powiedzieć, dlaczego na przykład: cześć, ja gram Nancy. Czemu uw- ja uważam, że jest tough? E, ja nie wiem, nie oglądałem Stranger Things. To w sumie. No, albo ktoś powie, ja lubię grać Adą Wong. No a ja powiem, no spoko. <laughs> Także możecie zmienić, change my mind. I ja może zmienię. Znaczy nie, nie zmienię w sumie. No, pozdrawiam was bardzo serdecznie. Jak chcecie więcej tier list, to musicie napisać tak, chcę więcej tier list. Yy, bardzo cię kocham, zgadzam się z twoim zdaniem w każdym podpunkcie od A do Z. No, yy, nara, skurwysyny.